Właśnie wygląda. Czyli tutaj był wymieniony dach. Pytanie, jak mocno, jak dobrze to było zrobione. Na pewno było użyte dużo szpachli. Ja te spawy już widziałem jeszcze na zdjęciach. Tutaj pęka. Tamtą stronę właśnie mocno rozszlifowałem. Jest tu grubo było szpachli nawalone. Ewidentnie jest to łączenie. Tutaj i tutaj jest spaw. Tutaj też, nie wiem, czy to widać, czy tu pęka, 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 pęka. Tu sobie pęka, aż tu sobie pęka. Ta rynienka była przykorodowana, to nie wiadomo, czy ta fala jest efektem przykorodowania, ale tu też chyba jest spaw na tej rynience, już to zamalowałem, bo się zorientowałem później, że tak jest. Tak samo, zobaczmy, czy ta linia tutaj.